Witajcie, przyjaciele! Wraz z wieczorem dwudziestego listopada wystartowały głosowania w ramach trwającego obecnie konkursu fanonowego, którego to motyw przewodni stanowi Toa Zaria. Napłynęło prawie sto zgłoszeń, co przełożyło się na cztery, niemalże równe pod względem rozmiaru pule. Sam proces głosowań pozostaje niezmieniony, jednakże zaszły pewne zmiany w kwestiach organizacyjnych. Od teraz kolejne etapy głosowań, wliczając w to obecny, nie są zapowiadane przez dedykowane im filmy, a poprzez posty na karcie społeczności. Niemniej poza tą drobną, acz upierdliwą zmianą ze strony organizatora, wrzucony przeze mnie na kanał podczas minionego konkursu poradnik pokazujący krok po kroku, jak wygląda sam proces oddawania głosów, pozostaje nadal aktualny. Także jeżeli ostał się jeszcze ktoś, kto nie głosował w ramach żadnej z minionych odsłon, a planuje oddanie głosu teraz, odsyłam do linków w opisie. No cóż, niech wygra najlepszy Zaria. Trzymajcie się.